Rozejrzałeś się już?
W pokoju Tamary znalazłem lalkę. Możesz mi coś o niej powiedzieć?
O lalce? A co może być ciekawego w lalce?
Może być związana z obrzędami czarnej magii. Skąd Tamara ją miała?
Czarna magia chybaś zgłupiał. Sam ją dla niej zrobiłem. Miała wtedy ze cztery czy pięć lat. Byliśmy na targu w Wyzimie i zobaczyła czarodziejkę Triss Merigold. Uparła się, żeby mieć lalkę jak czarodziejka. Wtedy nie było mnie stać na takie rzeczy, więc własnoręcznie zrobiłem zabawkę.
A, więc to Triss. No tak, teraz widzę podobieństwo.
Prawda? Ząb czasu już ją trochę nadgryzł, ale ciągle wygląda niczego sobie.
Jeżeli ci nie wyjdzie z Nilfgaardczykami, możesz zostać lalkarzem. Na całym półpiętrze śmierdzi winem. Wiesz coś o tym?
Pewnie któryś z moich ludzi. Ochlej mordy jedne.
Dajesz ludziom Evrelus?
Oj, kurwa. To nawet ja mogłem to rozlać. Mówiłem ci, tamtej nocy byłem pijany. Ale co to ma za znaczenie? W kasztelu jest pełno miejsc, które śmierdzą winem.
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
Ślad walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Hmm, nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po trzy razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
Poznajesz ten talizman?
Hmm, tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
Kaca?